Cześć, dzień dobry, hej, witajcie. Nie wiem, jaką formę będziecie woleć, ale chciałabym się z Wami przywitać. Mam na imię Kaja, mam na ten moment dwadzieścia dziewięć lat i wraz z moją całą rodziną budujemy dom parterowy. <clears throat> No dobra, zacznijmy może od tego, czemu nazwa naszego kanału jest Nasza Madera. Ze względu na to, że nasz projekt nazywa się Nasza Madera. W sumie Madera, nie nasza. E, także nasz projekt Madera. Nie jest to ta typowa Madera, którą wystukacie w Google i z wielo, wielospadowym dachem. Jest to parterówka o dachu dwuspadowym. Taka ładna, możecie zobaczyć. <clears throat> Także od tego zaczęła się historia nazwy kanału. Um, dlaczego w ogóle pomysł na budowę domu i tak dalej, i tak dalej. Zaraz Wam postaram się przybliżyć. To może od początku. Nasz pomysł na dom e, no jakoś tak zaistniał już jakiś czas temu, ale stwierdziliśmy, że to jeszcze nie ta pora, poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Ponieważ <clears throat> ja pochodzę z Warszawy i wiecznie mieszkałam w bloku, nigdy nie mieszkałam w sumie w domku. To była dla mnie dosyć duża abstrakcja, ale powiem Wam też takie gdzieś skryte marzenie, no zmiana taka całkowita. Kiedy poznałam mojego męża, on od zawsze mieszkał w domkach jednorodzinnych, od zawsze. Nigdy nie mieszkał w bloku, nie miał styczności z żadnym blokiem, więc mm, ciężko by było pewnie mu się przestawić do mieszkania w bloku, ale wiem, że są ludzie, którzy nie mają z tym problemu. Mm, ale wiem, jaka to jest duża wolność, kiedy możesz wyjść sobie na podwórko i nic nie ogranicza, nie ogranicza cię klatka, nie, ograni- nie ograniczają cię jakieś inne rzeczy. Więc <coughs> przepraszam, mam chrypkę. Także um, postanowiliśmy um, postawić na dom, nie na kupno od dewelopera z rynku wtórnego czegokolwiek, e, jakiegokolwiek mieszkania. No i chyba tyle, no. Cieszymy się na tą budowę, już ona trwa. Ja się dosyć stresuję, bo większość rzeczy <clears throat> jest na mojej głowie, ponieważ mój mąż jest osobą, która wyjeżdża na kontrakty za granicę. Także ja siedzę i wyszukuję wszystko, co jest możliwe na, na temat budowy. Jestem totalnym laikiem, więc pokażę Ci, pokażę Wam to z perspektywy laika. Bardzo dużo rzeczy się nauczyłam przez trzy miesiące, ponieważ w sumie, tak, trzy miesiące, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, no gdzieś tyle trwa nasza budowa. Od dwudziestego pierwszego czerwca zaczęliśmy, czyli już mamy chyba dwudziesty piąty, trzeci, czwarty września, no nieważne.
I, mm, i ta budowa już trwa, także pokażę Wam to moimi oczami, to wszystko, czego ja się nauczyłam. E, to, że kobieta też może wybudować dom, nie tylko musi być cały czas mężczyzna i, i chyba damy radę, poopowiadam Wam. Może zaczniemy od tego, mm, od działki chyba, chyba zaczniemy od działki, prawda? Od formalności, od kupna i tak dalej. Więc działkę kupiliśmy <clears throat> po bardzo długich e, szukaniach. Naprawdę szukaliśmy bardzo długo, bo zależało na dużej działce, najbardziej mojemu mężowi, bo on lubi przestrzeń, na działce uzbrojonej. Co to znaczy uzbrojonej? Czyli prąd, gaz, woda, żeby były po prostu poprowadzone media, żebyśmy mieli mniej do załatwiania i tak dalej. No ale jak wiadomo, trzeba chodzić na kompromisy i po rocznym szukaniu działki nie znaleźliśmy w sumie nic takiego mega, mega sensownego, żebyśmy powiedzieli, wow, to jest to, to chcemy. A że ja miałam większe parcie na budowę domu, mój mąż myślał, że to będzie wyglądać tak, że kupimy sobie działeczkę powoli, powoli uzbieramy, pomalutku, powolutku, ta, tutaj, tak i tak dalej, i tak dalej. No ale <laughs> niestety to nie wyszło. Znaleźliśmy w końcu działkę, która jest położona w pięknym miejscu. Pokażę Wam zdjęcia niedługo. Jest naprawdę tam pięknie. Ma tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć metrów, chcieliśmy minimum tysiąc pięćset, więc to i tak troszkę mniej, ale mój mąż chciał trzy tysiące metrów kwadratowych. Nie wiem, kto by to kosił. Nie wiem. Ale udało się znaleźć troszkę mniejszą i wcale nie jest taka mała. Jest pod lasem praktycznie, jest na wzniesieniu, mamy wokół sąsiadów, ale są to na tyle duże działki, że to nie jest dom przy domku, tylko działki muszą mieć minimum tysiąc trzysta metrów, więc te działki są od siebie oddalone i te domki. Mm. <clears throat> Mnie się tam podoba. Udało nam się znaleźć działkę, która ma prąd i wodę. Niestety gaz będziemy, nie mamy gazu, będziemy go w inny sposób doprowadzać do naszego domu, ale do tego jeszcze dojdziemy. I cóż, no i kupiliśmy tą działkę w, w miarę rozsądnych przedcovidowych cenach, bo teraz to po prostu te ceny to są kosmos i cieszę się, że zdążyliśmy, po prostu, że zdążyliśmy przed tym covidem, bo teraz byśmy zapłacili chyba jeszcze raz tyle za tą działkę. Um, o kosztach, o wszystkim Wam też opowiem, ale to na następny, na następnego filmu, bo to jest zupełnie inny temat kosztów. Będę Wam każdy etap budowy opowiadać i mówić, ile co kosztowało. No i cóż dalej mogę Wam powiedzieć.
Kupiliśmy działkę, udaliśmy się do notariusza, kupiliśmy to od e, bardzo starszego małżeństwa, chyba jakiś czterdziesty rocznik, naprawdę czterdziesty czwarty, dokładnie nie pamiętam już, ale bardzo, bardzo no, starsi ludzie. Bo niestety ceny się nie udało wynegocjować na tyle, ile bym chciała, zeszli nam chyba tylko dwa tysiące, no ale zawsze lepsze dwa tysiące na notariusza nam starczyło. Także kupiliśmy działkę i zaczęliśmy się cieszyć. Projekt już miałam wybrany wcześniej i postanowiłam mm, go zakupić. Nie, powiem Wam, mm, nie ma co też się dużo zastanawiać, szukać, bo jest tego tak tyle i to, co Wam pierwsze wpadnie oko i powiecie, tak, tu będzie nam się wygodnie mieszkać, bierzcie, bo ja po prostu szukałam tego wszędzie. Tyle było tych projektów i e, trzeba też pamiętać, że zagospodarowanie e, danej działki, czyli to, co gmina sobie wymyśli, że musi być dach taki i taki, tyle spadowy, musi być taka kalenica, musi być e, taki kolor. To też jest ważne, zanim kupicie projekt, więc ja zaczęłam od tego, że kupiliśmy działkę, wyciągnęliśmy to, jak, e, jaki jest plan zagospodarowania przestrzennego na dany teren i pod to szukałam właśnie naszego domu, e, ale taki, żeby naprawdę mi się podobał i powiedziałabym, że tak, to jest to, to mi się podoba, e, to jest ten dom i po wielu szukaniach udało mi się i zależało mi też, żeby nie była mm, stosunkowo droga budowa, ale też wiadomo, przy tych cenach, co teraz są, bo nie wiem, czy wiecie, ale ceny po prostu poszły tak do góry, wszystko poszło po sto do dwieście procent przez inflację w naszym kraju, no ale no nieważne. No i e, znalazłam parterówkę i to będzie parterówka. E, budujemy parterówkę, bo w tym momencie mieszkamy w parterówce, którą, parterówce, to jest dom mm, z poziomem, ale my mieszkamy jakby na parterze, bo to jest połówka, którą dostaliśmy od rodziców mojego męża i na górze mieszka jego ciocia, mamy osobne wejście, my mieszkamy na dole i wygodnie nam się żyje na, na jakby jednym poziomie i uważam, że to jest super. No po prostu super, super miejsce. Mi jest tu wygodnie i no i tyle. <laughs> Nie, nie wiem, co mogę więcej o tym powiedzieć. Także zdecydowaliśmy się, tak jak mówię, na parterówkę i ją budujemy. Wracając do działki. Działka okazała się na terenie gliniastym. Myśleliśmy, że nie będzie gliniasty, ale niestety okazał się, dlatego polecam Wam zrobić przed zakupem badania geotechniczne jednak. My myśleliśmy, że blisko lasu to znaczy, że będzie normalna piaszczysta gleba. No niestety nie jest, co trochę przy, przy, no, przyprawiło nam kłopotów, ale Nie na tyle, żebym płakała po nocach. My mamy działkę nie totalnie płaską, polecam Wam szukać płaskich, aczkolwiek z każdego problemu idzie wybrnąć. My kupiliśmy działkę troszeczkę ze spadkiem. Nie przeszkadza nam to w jakimkolwiek stopniu, bo działkę możemy wyrównać. I tak planowaliśmy, bo ponieważ jest glina, nawieźć czarnoziem. <clears throat> Podoba mi się okolica, jest bardzo blisko szkoła, bo szukałam też, żeby była szkoła, żeby była jakakolwiek komunikacja z większym miastem typu Gdańsk. E, mamy komunikację do Gdańska, są blisko sklepy, e, blisko są większe miejscowości, więc nie jesteśmy na totalnym tak zwanym zadupiu. <laughs> Tylko jesteśmy gdzieś tam w, w fajnym miejscu, tak? Jest spokój, jest cisza, bo to jest yy, na uboczu, wjeżdżamy uliczką gdzieś tam w głąb, w głąb tam mm, działek, nie jest to gdzieś tam totalnie przy głównej ulicy, więc jest tak dosyć przyjemnie, tak jak mówiłam, jest piękny las blisko, wieje wiaterek i nie wiem czemu, ale jak patrzę tam w niebo, ono zawsze inaczej wygląda. Mój mąż się śmieje, że to dlatego, że ta działka jest troszkę wyżej, ale mówię Wam, jak patrzę na niebo tutaj, gdzie mieszkam, a jak patrzę tam na niebo, to mam wrażenie, że to jest zupełnie no, inne miejsce. No i cóż, e, także wracając do naszej działki, tak jak mówię, mamy glinę i, i to przy, no gdzieś tam przy wykopach e, wyszło i byłam troszeczkę rozczarowana, no ale mm, człowiek się uczy na błędach i wiecie, no i niestety e, trafiliśmy jak trafiliśmy. Nie jest to naprawdę, tak jak mówię, jakiś wielki, wielki, wielki problem, no ale jest. E, bardzo, bardzo, mm, bardzo dużo e, mamy tej gliny teraz nałożonej, bo było dużo wykopów i, i jak patrzę, mówię, kurczę, e, trzeba coś z nią zrobić, brzydka ta glina, może podrównamy nią teren, potem nasypiemy na to czarnoziem. Człowiek ma tyle myśli, mówię Wam, przy budowie, tyle do załatwiania, że pff, nie wiem od czego w sumie nigdy zacząć, jak rano, jak wstanę, jak słyszę budowa. Także wiecie, jaki mam projekt, wiecie, jaka jest działka. Pamiętajcie przy wyborze też działki, tak Wam powiem szczerze, żeby sprawdzić księgi wieczyste, czy nie ma jakichś zadłużeń na działce, czy wszystko jest formalnie, czy działka jest danych właścicieli, żeby nie było jakichś kurczę problemów. Notariusz też to oczywiście sprawdza, aczkolwiek ee, sprawdźcie też sami. Wystarczy wstukać gdzieś tam, e, wpisać księg-, księga wieczysta danej działki, znać numer działki i można wszystko w geoportalu też sprawdzić, ściągnąć sobie e, właśnie plan zagospodarowania. Mówię, sprawdzajcie to dziesięć razy, dowiadujcie się, zanim coś kupicie, zanim, e, no bo może się okazać, że wasz wymarzony projekt nie pasuje do danej działki albo e, są jakieś kruczki prawne i tak dalej. Tak jak u nas miało, mówili, że tak, doprowadzą nam kanalizę, bo też kanalizy nie mamy, doprowadzą nam kanalizę, teraz okazuje się, że Niestety nie. To jest wynikiem tego, że mamy wspólną drogę. Jesteśmy współwłaścicielami drogi z innymi sąsiadami i tam musieliby się wszyscy zgodzić i tak dalej. No, ale nieważne. A ja propos tej wspólnej drogi, my mamy, jesteśmy współwłaścicielami drogi, co też sprawia pewne problemy ze względu na to, że mm, no kurczę, yy, musimy się dołożyć do niej około pięciu tysięcy jeszcze, pomimo zakupu działki, wpłaceniu pieniędzy, musimy jeszcze pięć tysięcy dołożyć się do drogi na remonty, no ale tak to jest, jesteśmy współwłaścicielami, trzeba się dołożyć, trzeba żyć dobrze z sąsiadami, a z sąsiadami miałam różne historie na samym początku e, budowy, o czym pewnie też Wam wspomnę. I w sumie, cóż mogę Wam jeszcze powiedzieć? Mm. No tak jak mówię, działkę mamy bardzo e, dość dużą. E, zaraz Wam w ogóle ją pokażę. Dostaniecie takie slajd zdjęć, e, jak wygląda ta nasza działka, e, jak jest pięknie, jak jest położona, a będziecie mogli mieć zarys. Nie widać, jak jest duża, bo jeszcze nie mamy ogrodzonej. Ogrodzenie planujemy w, jeszcze w tym roku, mam nadzieję, że zdążymy. Chyba że mój, mój mąż wyjedzie i nie będzie gdzieś tam go na miejscu. Ale liczę, że zdążymy, bo jeszcze musi zrobić elektrykę. Ale no, zobaczymy. <laughs> Pewnie chaotyczny ten film jest, ale jest dosyć yy, długi, pierwszy mój. Mam nadzieję, że da radę coś zrozumieć, bo chyba na temat działki to wyczerpałam temat, bo nie ma co więcej powiedzieć. No wiadomo, rozeznajcie się wśród sąsiadów, bo sąsiedzi są różni. Czy nie, nie ma jakichś tam składowania jakichś śmieci, czy nie są głośni, problematyczni, e, czy nie ma jakichś tam, naprawdę, czy nie ma jakichś fabryk obok, nie planują wybudować, nie wiem, kurników albo jakiegoś, jakiejś świniarni, no cokolwiek mm, Wam przeszkadzało, musicie się rozeznać, nie wiem, niektórzy nie chcą, żeby dzieci były obok, jakieś szkoły w pobliżu, żeby nie hałasowało, żeby nie było drogi blisko. Musicie sobie ustalić takie priorytety, usiąść sobie i wypisać. Nie chcę, żeby było to, chcę, żeby było tamto. I też pamiętajcie, trzeba iść na kompromisy, bo tak jak nie ma ludzi idealnych, nie ma idealnych działek. Od razu mówię. U nas miały być wszystkie media, i, a mamy tylko prąd i wodę. Nie mamy ani szam, ani kanalizy, ani nie mamy gazu i trzeba też z tego wybrnąć, ale mamy za to działkę na wsi, na której chcieliśmy na uboczu, na, w spokojnej okolicy, blisko szkoły, blisko wszystkiego. Cóż, na ten moment chciałabym się z Wami pożegnać. Wrzucę Wam zaraz troszeczkę zdjęć z naszej działki, jak wygląda. To jest mój pierwszy film, więc proszę Was o jakieś takie przy, przymrużenie oka na jakieś tam moje y, y, e, u, błędy i tak dalej merytoryczne. I zapraszam Was na następny film. Buziaki!